Dzień dobry wszyscy, jesteśmy w Ukrainie teraz. Zapraszamy Was obejrzeć naszą całą przygodę tutaj. Co chciałyśmy powiedzieć? Jaki cel naszej podróży?
No, przede wszystkim ty musiałaś zrobić zęby.
Pękł mi implant, robiony metodą ukraińską. Nie wiedzą, jak to jest robione w Polsce. Chcieli mi to wyjąć. Koszt wyjęcia był 2500 zł. Tutaj w Ukrainie za tą cenę można postawić nowy implant, ale ze względu na to, że miałam gwarancję na poprzedni implant, to zrobili mi to za darmo. Przyjechałam tutaj. Wiadomo, że oprócz tego, że robiłam zęby, to musiałam odwiedzić rodzinę. Nie musiałam, a chciałam odwiedzić rodzinę. Mamę, tatę. Mój brat jeszcze nie widział mojej córki, więc przyjeżdża dzisiaj. Ja widziałam jego syna tylko raz, chociaż on już ma 3 latka. Mój brat nie wyjeżdża za granicę, nie może.
Nie może.
Więc też chciałabym zobaczyć jego syna. Dodatkowo babcię odwiedzić, dziadka, prababcię Helenki, pradziadka Helenki. I no w ogóle, no kurczę, no moja córka ani razu nie była w Ukrainie, więc postanowiłyśmy z teściową, że jedziemy. Zapraszamy. Pokażę widzom naszą No, jesteśmy już w hotelu. Babcia Helenka. Babcia.
Ja ci dam babcię.
Babcia Heleny.
Ja ci dam babcię.
A, jesteśmy w hotelu, jesteśmy na maksa zajechane. Hotel się nazywa Rafael. Daję wam tutaj, jak się nazywa po ukraińsku. Fajny hotel, polecajka, jak jedziecie gdzieś dalej, nie do Lwowa, to możecie się zatrzymać, bo to jest na obwodnicę. Na obwodnicę i nie trzeba wjeżdżać do Lwowa. Ale do Lwowa nie trzeba wjeżdżać.
Na Ukrainę do Lwowa.
Do Ukrainy.
Na Ukrainę.
Do Ukrainy. Pokażę wam, jak wygląda hotel.
Tak.
Oczywiście nie pokażę, babcia przykryj Helenę. Dupcie, no.
Dupcia, dupcia.
Tak.
Dupcia, dupcia.
Tak, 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 tak. Tutaj bardzo duży teren. Trzeba będzie pokazać wyjście. Pokażę wam tutaj łazienkę. Nic specjalnego, łazienka zwykła.
Nagrywać takich rzeczy.
Z daleka? Nie.
Mów, co mamy, co chwilę.
No, co chwila mamy kontrolę. Sprawdzają nas.
Mama wygląda na podejrzanego gościa.
Tak. Jestem bardzo podejrzana.
<laughs>
Szczególnie mój numer rejestracyjny jest bardzo podejrzany.
I mama jak zobaczyła polskie rejestracje, mówi: o, Polak. Nie, to nie Polak, to Ukrainiec kupił auto w Polsce.
No, a w ogóle wam powiem, że w ogóle nie ma innych rejestracji niż ukraińskie. Nie dziwię się zresztą.
Trzymaj telefon i gadaj do ludzi.
No, palce widać. Że w ogóle nie ma żadnych samochodów innych niż ukraińskie, ale to się w ogóle nie dziwię.
Głośniej może.
No niestety, no, taka sytuacja jest trochę. Ale ogólnie jesteśmy, jaki teraz obwód?
Teraz chyba, a teraz jesteśmy na granicy między obwodem chmielnickim a tarnopolskim.
Tak, no i tu jest bardzo spokojnie. Nie widać wojny.
Trochę dalej tam ta kamera. Nagrywaj rejestracji i innych ludzi.
No nie nagrywam, nie nagrywam, nie nagrywam. No, tu jest bardzo spokojnie. Nie czuć wojny, nie.
Zapraszamy wszystkich odwiedzić Ukrainę.
<laughs> Oprócz tego, że co rusz stoją kontrolę. No, ale ogólnie jest spoko.
Czemu ci ręce się trzęsą?
Pijana jestem.
Nieprzyzwyczajona nagrywać. Boże, co ty tak?
Nie, no przecież teraz specjalnie to zrobię.
Coś, czym się charakteryzuje Ukraina, to jest bezdomny pies. To jest standard.
Na szybko zrobimy przegląd, co można kupić na stacji w Ukrainie. Chyba żelki i czekolady są takie same jak w Polsce. Ale muszę wam pokazać ten batonik od Roshen. Z nadzieniem w środku jest boski. Tutaj raczej jest to samo, mniej więcej. Ale już napoje trochę się różnią. Idziemy do snacków.
Na górze
Widzimy suszony kurczak i to jest moja ulubiona przekąska. Do tego suszone kalmary i mamy jeszcze swój rodzaj chipsów, coś takiego jak Lay's, tylko dodatkowo mamy bardzo duży wybór sucharków, czyli suszonego chleba z przyprawami.
doska. Lux. I
Tak samo jak i na polskich stacjach możecie sobie zrobić kawę. A my jedziemy dalej. Zostało nam 200 km do celu.
O, ale musisz tak. O.
bardzo stylowe krzesełko do karmienia. Mama, pochwal się, skąd masz.
Z hotelu.
Będę na YouTubie. <laughs> Sobie na
Mamy тут obok świetny hotel.
Ale mama, chociaż zobacz, jakie mówiła, że kolory są takie wyraziste i będzie dziecko się cieszyło.
Розкажи, хто я, Маша. Розкажи, хто я хоча б.
No, a ty kupiłaś takie mdłe do domu.
Beżowe.
Beżowe.
Що я хресна, розкажи на Ютубі.
A Ilona kazała powiedzieć, że ona jest chrzestną na YouTubie.
Przyszła.
Jeszcze chrztu nie było. Powiedz Ilonie.
Коли будуть? A propos, mamy pójść z tobą.
Żeby umówić się.
Pójdziemy. No pójdziemy, pójdziemy. Bo ja muszę się dowiedzieć, co oni tu potrzebują.
Halinka, Halinka, będziesz na YouTubie, nie masz nic przeciwko?
No tak. Nie wiem.
Halinka.
Już za późno.
Ой, Галінка дуже вкусні баклажани зробила.
Ну, то я ж старалась, Маша заказала.
Dobre, dobre.
Дуже.
М'ясо з Оазіса сьогодні забрала.
Ale matka ze mnie słoiki daje.
Там говядина і свинина.
Chwal się jeszcze tym, chwal się.
Дивись, темна говядина, світла свинина.
Taka sytuacja, powiedz, jest wyjątkowa, bo my wyjechałyśmy.
Bo ta kobieta zrobiła 1000 coś kilometrów sama. Ta.
No.
<laughs> Ta?
Powiedz, czego się nie robi dla wnuczki, tak?
A ta przyjechała.
Żeby przyjechała do babci drugiej.
Nie dla mnie? Nie dla mnie to robisz.
Nie. Zrobiłam to dla Halinki. Żeby wnuczkę zobaczyła, tak? I będzie bawiła tu 2 tygodnie. Powiedz, nie damy nie.
No już jesteśmy. Pierwszy dzień, cały pełny dzień w Winnicy. Idziemy z teściową wymienić jej kasę. Teściowa będzie sama rozmawiać po polsku.
Nie będę, nie będę.
<laughs> Będę wymieniać kasę. Robię z tej Nataszy samodzielną kobietę.
<laughs> Boże, i powiem wam, winnica, dół, góra, dół, góra, dół, góra.
Dlaczego mama ma na imię Natasza? Bo ma na drugie Natalia. A Monika nie ma w Ukrainie takiego imienia, więc będzie Natalia, czyli Natasza. Co nie Natasza? Stanisławska?
Nie, nie.
Nie? A to po rusku.
No to, a po ukraińsku?
Ni.
Nie.
Pokażę wam trochę Winnicy. Tutaj jest ciężko cokolwiek nagrać, ponieważ dużo wojskowych i wojskowe auta jeżdżą, więc nie można czegoś takiego nagrywać. Ale tutaj mamy park, centrum handlowy, jedzie tramwaj, teściowa, nowe klapki pokaż. Piękne, piękne i torba, torba też fajna. Najlepsza torba. Link będzie w opisie. Lecimy teściowo. Tutaj nie można czekać, aż auto cię przepuści, tylko musisz, wiesz, na chama się wtrącać.
No tak. Już.
Chodź, idziemy wymienić kasę. Klapki.
O, ta Ilona mówiła, że takie mango jest zrobił u was.
Tak. No w Biedronce to wiesz, nie porówna się z Biedronką. Chodź, idziemy na trzeci dział chyba. I jeszcze chcę łososie kupić. Rodzaje olejów, nie to co u was, dwa.
Kupiłyśmy wszystko co najlepsze na śniadanie, ale taki pełny room tour sklepu pokażemy dopiero, jak będziemy u mojej babci w Kazatinie.
Będzie druga runda.
Ty, ja mogę normalnie, nie muszę przez Messengera.
W ogóle nie możesz, zaraz na Wi-Fi musisz iść.
A.
Będzie druga runda chodzenia do wymienić kasę, ponieważ oni sobie przychodzą, o której chcą.
No.
Mieli być o 9:00, jest 10, a ich nie ma. Więc będziemy musiały jeszcze raz iść, już z Heleną na rękach.
Zostawiłam córkę z teściową, a sama poszłam wymienić teściowej kasę do kantoru.
Так, в мене блог «Я свекруха Полька». Ми приїхали з України в Україну.
Okazało się, że ten kantor w ogóle nie jest legalny i dlatego mają tak dobry kurs.
Я не буду вас знімати, не переживай.
Ale nie wiem, nielegalnie w centrum handlowym sobie normalnie siedzą.
Так, я так, а так. Teściowa odpoczywa u swojej swachy.
No.
Żyć nie umierać. Auto zaparkowane. To nasze podwórko. Tu jest Helena. Czapka Heleny. Turu tu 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 turu tu tu tu. Turu tu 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 turu tu tu tu. Co teściówko powiesz? Dej, dej, dej.
Dej, dej, dej. Mi spokój. <laughs>
Helenka, usiądź.
Zawsze pamiętam, żeby nagrać wszystko co najlepsze dla Was. Poszłam do fryzjera, weszła taka kobitka, która sprzedaje pizzę ręcznie robioną.
Tu do nas
Nagrywam, ponieważ nigdy nie widziałam czegoś takiego w Polsce. Taki nielegalny biznes. Ale ogólnie bardzo mi szkoda jest takich ludzi. Próbuję przeżyć jak tylko może. Troszkę opowiem Wam, co się dzieje tutaj na ulicy. Zatrzymał się tramwaj i w ogóle wszystkie auta się zatrzymały, ponieważ o 9:00 codziennie wszyscy w tramwaju stoją i nie tylko w tramwaju, żeby uszanować pamięć dla wszystkich żołnierzy, którzy zginęli.
Nie?
A u nas krótki spacerek w parku z moją mamą i lecimy do mojej babci.
Na wojnie. Babcia, pokaż swoją wieś.
A?
Swoją wieś pokazuj.
Яку?
Село pokazuj, każ.
А, показую, будь ласка. Можу завести професор.
Gastronom?
Restauracja tutaj.
Miasteczko mojej babci ma 22 tysiące mieszkańców. Babcia mieszka na obrzeżach miasta i zobaczcie, jaki duży market. Mieszkańcy Winnicy mogą tylko pozazdrościć. Jak widzicie, ani warzyw, ani owoców tutaj nie brakuje, a babcia z taką dumą nas odprowadza po tym markecie, że naprawdę kochana jest. Tutaj pokazuję Wam swój ulubiony napój, to jest fragolino. Nie spotkałam w Polsce czegoś takiego. A teraz idziemy, jak to Ukraińcy mówią, do działu kulinarii. I wiem, że w Polsce w Auchan coś takiego też istnieje. Ale przepraszam bardzo, porównajcie wybór tam i tutaj. Wszystkie ukraińskie potrawy, za którymi tak tęsknię w Polsce, to kupuję normalnie tutaj. A dlaczego? Bo nie chcę prosić mamy, żeby mi to przygotowała, a samej no też mi się nie chce i nie mam tak za bardzo czasu z córką. Ciekawostką jest to, że takie prawdziwe polskie pączki to spróbowałam w Polsce. W Ukrainie nie mamy czegoś takiego, mamy zwykłe te amerykańskie z dziurką w środku. Kolejną rzeczą do spróbowania jest ser kosiczka, czyli warkocz. Jest to wędzony ser i nie taki, który sprzedają w Auchan. Polecam Wam iść do sklepu ukraińskiego i tam spróbować. Teściowa była przerażona, ile Ukraińcy jedzą ryb. Ryb i owoców morza. Normalnie wszystkie rodzaje ryb, które istnieją na świecie. Suszone, wędzone, mrożone i tak samo owoce morza. W zalewie, w oleju i też mrożone, ale można wziąć mrożony każdy rodzaj osobno na wagę, czyli kalmary, ośmiornice, małże, krewetki, ostrygi, wszystko mamy. Na przykład ja lubię najbardziej suszone kalmary. Nienawidzę suszonej lub wędzonej ryby w całości, czyli tam wszystko w to w środku trzeba jeszcze będzie wyjmować, obierać. No po prostu nie, to nie dla mnie. No i ogólnie ta ryba, która leży w takim płynie w całości, też dla mnie nie jest jakaś zachęcająca. Jeśli chodzi o oliwki i również takie rzeczy zagraniczne z Europy, to tutaj w Polsce one są droższe, ale na przykład kawior już tańszy i zawsze przewozimy do Polski. Jeśli chodzi o mięso i nabiał, to w Polsce sprawdzają, czyli jak wjeżdżacie z Ukrainy do Polski, to nie możecie przewozić żadnego mięsa i żadnego nabiału. Nawet szynki, kiełbasy, nawet w kanapce. Nic nie można. Ale tak szczerze, to mięso w Ukrainie smakuje mi bardziej. Oczywiście to jest tylko moja opinia. Może dlatego kotlety z McDonalda w Ukrainie są też lepsze. Dodam, że mięso dla McDonalda na całej Ukrainie jest robione w miasteczku mojej babci. Jeśli chodzi ogólnie o ceny, to oczywiście są rzeczy, które są o wiele tańsze niż w Polsce.
Ale nie wszystko.
Wszystko. Na przykładzie pokazuję Wam dzisiaj swoją ulubioną czekoladę. Kosztuje ona 6 zł. Jeśli chodzi o alkohole, to rzeczywiście w Ukrainie można kupić o wiele taniej. Ogólnie bardzo dużo rzeczy są importowane z Polski, na przykład sery. Zobacz, wygląda bardzo znajomo, szczególnie górna półka.
Się.
Śmieszne jest to, że nawet nie jest tłumaczone to na język ukraiński i nazwa jest normalnie po polsku. Jeśli chodzi o wyroby mięsne, to tak jak mówiłam, Raczej nie są importowane z Polski, a mamy swoje. I tutaj macie bardzo duży wybór.
Bardzo
Popularna w Ukrainie jest szynka mortadela, ale to nie jest polska mortadela. Ona się nazywa kiełbasa lekarska, likarska kołbasa i ma trochę inny smak niż wasza mortadela, bardziej taki mięsny bym powiedziała, bardziej łagodny. I jest bardzo lubiana przez dzieci i ja też dzieciństwo pamiętam. I jak przyjeżdżam, to kawałek sobie zjem. W ukraińskich marketach zazwyczaj nie ma takiej jakby piekarni, jak jest w Lidlach, w Biedronce, że wypiekają na miejscu wyroby. Ale jeśli chodzi o chleb, to tutaj on może stać, nie wiem, przez 3, 4, 5 dni. U mnie mama je 5-dniowy chleb i chwali sobie. Teściowa tutaj polubiła chleb borodziński, jest to bardzo ciemny chleb, ale jeśli chodzi o jasny chleb czy tam bułki, to uważam, że w Polsce są bardziej smaczne. Nie wiem, czy zdrowe, ale na pewno bardziej smaczne. Bardziej szczegółowe ceny to ja tutaj wymieniać nie będę. Widzicie wszyscy ceniki. I tą kwotę, która jest na ceniku, dzielicie przez 10.
Ilość.
Sosów w Ukrainie jest przerażająco duża. Naprawdę. To wszystko to są sosy, keczupy, majonez. O właśnie, majonez mamy też w takich opakowaniach, a nie w słoikach. Ale moja mama jest fanką kieleckiego majonezu. Zawsze jej wysyłam. Jak wysyłam paczkę, to zawsze wysyłam największy słoik kieleckiego. A nie, przepraszam, widzę po lewo, że majonez jednak był w lodówce. Nie wiem dlaczego, ale my przechowujemy majonez w lodówce. Może jest lepszy skład, nie wiem, i jajka się popsują, z którego się robi ten majonez. Kiszonki, dodatkowo jeszcze sałatka czuka, czyli z wakame i do tego jeszcze kapusta morska. Nie wiem, czy kojarzycie, w ogóle wiecie, jaki to jest smak, ale mi się wydaje, że to jest coś z Sojuszu Radzieckiego, bo jak mama mi opowiadała, że nic nie było na półkach, to mówiła, że tylko ta kapusta morska stała. Lecimy zobaczyć jeszcze mrożonki. Jeśli chodzi o lody, zupełnie inny wybór. Zupełnie inne firmy produkują, zupełnie inne smaki.
Mój ulubiony
Ulubiony lód to Stop Narkotik i on jest z makiem w środku i z białej czekolady i sezamem posypanym na górze. Z takich mrożonych wyrobów gotowych polecam spróbować pielmieni.
Z takich
One są nie tylko w ukraińskich sklepach, ale również można je znaleźć w Biedronkach. Z takich napojów to mamy jeszcze takie coś jak napój z estragonem. Zielony on jest. Specyficzny smak. Ja lubię, teściowa nie bardzo. W Polsce też można znaleźć w ukraińskich sklepach, ale ogólnie ten napój pochodzi z Gruzji. O sucharkach to ja już Wam nieraz mówiłam, że to po prostu moje ulubione, co może być, jeśli chodzi o przekąski. Nie tak lubię chipsy jak akurat te sucharki i największy wybór to widzę u siebie w domu w Ukrainie.
No, w takim małym kazetinie lodówka z rybami to mnie zaskoczyła.
Wszystko, wszystko.
Wszystko to jest.
Dobry dzień.
Przy kasach wybór jest podobny do tego, co mamy w Polsce. Dodatkowo jest piknik. Piknik nieraz znajdę jeszcze w polskich żabkach, ale tak to bardzo za tym tęsknię. No i jeśli Wam tego wyboru sosów nie wystarczyło, to jeszcze zobaczcie, takie są malutkie sosy do wyboru. Tartar, francuska musztarda i różne takie. Na drugim piętrze tego marketu mamy taką restaurację. Babcia kazała wejść i zobaczyć, jak się tu żyje. Powiem Wam, że było warto wejść i zobaczyć, bo ja jestem naprawdę mile zaskoczona. Nie spodziewałam się coś takiego zobaczyć. A to, jak można się domyślić, są sale bankietowe i tutaj również wow. Jakieś urodziny czy coś, to na spokojnie mogłabym tutaj wyprawić. Kwestia tego, czy ktoś przyjedzie z Polski tutaj do Ukrainy. No i ten bar wygląda tak nowocześnie i taka duma rozpiera moją babcię. Super, naprawdę. Kazała mi jeszcze dodatkowo pokazać Wam toalety, ale toalety naprawdę też warte uwagi. Pięknie zrobione i no jestem zachwycona. Wow, co powiecie? A teraz luksusy się skończyły. Chciałabym Wam pokazać chatkę mojej prababci. Prababci już nie ma z nami, ale zostawiła taką chatkę, w której mieszkała. I może dla kogoś to są ruiny nic nie warte, ale chciałabym trochę otworzyć swoje serce, wpuścić Was tutaj i pokazać wspomnienie ze swojego dzieciństwa. To pomieszczenie obok chatki mojej babci to budował mój dziadek swoimi rękoma i miało służyć to do zarabiania kasy. Moja prababcia była bardzo przedsiębiorcza, więc ona robiła kasy z niczego, mówię Wam serio. To pomieszczenie na początku było wynajmowane przez aptekę, później to był sklep z elektrycznymi jakimiś narzędziami, później fryzjer. No mówię Wam, puste ono nie stało. To jest taka piwnica, na górze mamy winogron, który nadal rośnie, a w środku trzymamy ziemniaki. Kiedyś tutaj była, a nadal jest ławeczka i stół, ale ogólnie tutaj w tym garażu był niedawno pożar i dlatego wygląda to tak, jak wygląda. W tym miejscu babcia moja miała pszczoły i nie wiem, po co ona je trzymała. Ja zawsze się bałam tam się bawić obok. Dalej mamy garaż mojego dziadka. On tutaj trzyma samochód. W ogóle w tej chatce teraz mieszka moja babcia i dziadek, ale remontu jeszcze nie zrobili, tylko kuchnię i łazienkę. Powiedzieli, że się nie opłaca, dopóki trwa wojna, to nie ma co wkładać w to kasę. Z tyłu budynku mamy wejście na strych. Na strychu mamy jeszcze jeden pokój, do którego codziennie uciekałam się bawić. Jeśli chodzi o ten samochód, to nie mam pojęcia, co to za samochód, czyj on jest i ta wanna stoi tutaj od zawsze. Tutaj babcia trzymała kury, a nie, przepraszam, to jest jakiś magazyn z narzędziami. Tutaj babcia trzymała kury, w tym. Nawet nutrie pamiętam, że tutaj mieszkały. Jak widzimy, to na działeczce tutaj babcia posadziła ziemniaki. To jest obowiązkowe zajęcia każdej osoby tutaj, <laughs> nie wiem, na wsi, posadzić ziemniaki.
Це ти так поливаєш?
Це не поливаю, а бачиш, натекло, бляха, поки ми сиділи.
А це що натекло?
Вода, що обично.
На що воно?
Та що обично. Ну як, поливається ж, бачиш, там і туди. Вода обов'язково.
A teraz zapraszam Was do środka. Mamy tutaj taki mały przedpokój, później mamy znowu przedpokój, który nas prowadzi do korytarza po prawej stronie. Proszę zwrócić uwagę na te drzwi i te klamki. Są one różne, ale bardzo stare.
Tutaj mamy
Główny korytarz. Zobaczcie te meble. A to są już trochę nowsze meble, które babcia przewiozła ze swojego mieszkania, na których ja się trochę rozłożyłam. W salonie już też jest miszmasz, ale też są stare meble. Takie są dywany po całej po prostu długości pokoju i też również są na ścianach. Nigdy nie byłam na wsi u kogoś w domu, więc nie mam pojęcia, jak to wygląda w Polsce, ale zobaczcie tą podłogę, te dywany. To jest mój pradziadek tutaj na zdjęciu. A my wracamy do Winnicy i lecimy na spacer. Mój mąż przyjechał po nas.
Nie, no to płaci. Na monetę to jest, tak? Czy na kartę też?
Na balkon. Nie, na monety tylko. A nie, jest karty. Wstawić kartę można.
A, tu. 1 litr, 2 grosze, tak?
Tak, 20 groszy.
Nie hrywne grosze.
20 groszy.
1 litr, no to jest grosze. O. <laughs>
<laughs> Ty, bogolka.
Ja się ma kasę. Jak to na Ukrainie bogato, co nie?
Ty masz zapłacić jeszcze do dentyście.
A, ty się nie martw. Od tego ja mam Jacka.
<laughs> Zauważyliście w ogóle, że zabudowane są wszystkie balkony?
<laughs> Dobrze. Mówiłam ci to, że jak byłam pierwszy razem, że to jest dramat, te balkony.
Ale na filmik nie mówiłaś.
A ja ciągle ten dramat.
Zobaczcie, wszyscy sobie zabudowują i w swoim stylu.
Tak.
A jeszcze nie trzeba mieć balkon, żeby zamontować klimatyzację. I nie pytasz spółdzielni o zgodę. Po prostu sobie masz wentylator i tyle. To jest chyba od kliniki.
Powiem, że te balkony to są w takim stylu zabudowane, że ho, ho, ho.
No mówię, że każdy ma swój styl. I nikogo nie interesuje, że z tych wentylatorów kapie na ulicy, na ludzi i...
Powiem wam, to jest styl cygański. <laughs>
<laughs> Ale to jest fajne, bo ja chciałam klimatyzator w mieszkaniu, a przez balkon nie mogłam tego zrobić.
Wiem, wiem.
Bo spółdzielnię bardzo martwiło to, że ludziom to kapie. Tutaj nikogo nie martwi to.
Nie.
Tutaj jeszcze też nie martwi to.
Tu wolna Amerykanka.
Tutaj też. Jak wjedziesz, to już nie wyjedziesz. <laughs>
Lubię winnicę, a jeszcze powiedzieć, że tu jest jak w Zakopanem. Góra,
A, no tak, my cały czas pod górę albo dół.
dół.
Bartosz, tutaj w ten. Tutaj, tutaj w lewo.
Tutaj jest takie coś, że nie ma domofonu, tylko masz hasło tam jakieś i wciskasz i wtedy drzwi się otwierają. Nie mieliście takiego nigdy? No i tutaj można zobaczyć po tak najbardziej wystegowanych. O, zobaczcie, udało mi się otworzyć na podstawie tego, że najbardziej przetarte. Tu, tu i tu. Przetarte i ja to otworzyłam. Ech, takie nie za bardzo zabezpieczenie.
Będziesz tego unikał, tak? Przynajmniej na razie.
No nie, tutaj nie ma pieska, a ona dostała. Mama, chcesz kwas?
Nie, teraz nie chcę, mam siły.
Kwas i mojito.
Ale kupuję sobie ciągle ten kwas w sklepie. No. Kupuję go.
70 groszy.
Ale wolę ten ciemny niż ten jasny.
70 groszy kosztuje tam kwas.
A w sklepie?
Nie wiem.
Maria.
Ten bus ma na imię Bogdan.
Maria płaci.
Naprawdę, Bogdany to się nazywa.
Z mojej portmonetki, ale płaci, bo ja to nie ogarniam pieniędzy. Ale ostatnio pierwsza raz pomyślałam, że to 500, to jest 500 zł.
Ta, i dała 500 hrywien, a tam było 4000 na rachunek do zapłaty.
A ja myślałam, że... No, a ja mówię...
500 zł. 500.
Jak ty to w tej głowie wymyśliłaś?
Nie wiem, <laughs> żeby się to z 500 naszą skojarzyło po prostu. A tu wiesz co, tyle pieniędzy trzeba dawać, wyciągać.
A najlepsze jest to, że jak ona była u kosmetyczki, to stwierdziła, że ją oszukali, bo jedna 500 wyglądała inaczej niż druga.
Nie, ja mówię, jak ci oszukane te pieniądze są.
Teatr.
A tam później było wcale można.
Jest godzina 19.
No ale dlatego, że mówiłaś, że nie można po centrum jeździć samochodami.
No tak.
I nie dlatego, że jest wprowadzany Zielony Ład, <laughs> tylko po prostu w czasie wojny nie wolno jeździć.
Nie. Nie w czasie wojny. Całe życie, odkąd pamiętam, w Winnicy nie można po centrum jeździć.
Że możesz, to nie możesz.
Że nie możesz korkować po prostu centralnej ulicy.
Mówi, że jestem zła.
A co ty mi mówisz, że ja mówię, że jesteś zła?
Ja już teraz nie pamiętam, bo ty to wymyśliłaś.
Ostatnio wyczuwam taką nutę złości ze strony teściowej w stosunku do mnie.
Tak?
Nie wiem przez co. Przez to, że przebywamy tyle czasu razem, czy co? Nie wiem. Ale teściowo wypowiedz się na ten temat.
Nie wiem. Powiedziałam ci, że wymyślasz. Nie jestem zła.
Zobaczcie, nawet teraz.
Jak jestem zła, to ci mówię. Wprost.
Nigdy w życiu mi nie powiedziałaś, że jesteś zła, a często jesteś.
To weźmy tłumacz, o co chodzi.
Może.
Wyczuwam nutkę negatywu.
I teraz mówisz, i teraz właśnie się wkurzam na ciebie. Teraz właśnie się wkurzam, że tak pieprzysz.
Dobrze, że mi mówisz.
No tak pieprzysz bez sensu.
To się wkurza.
Zobaczcie, ktoś sobie zabudował balkon, żeby było w jednym stylu. Widzicie to? Ludzie sobie ustalili, że będą zielone. Plastikowe, ale zielone.
No to chociaż to jest dobre.
Вони не розуміють українську.
Maria, no chcę, żebym to
Co?
Це жовте золото, червоне золото.
Na przykład ta branżeczka jak mi się przetegowała.
To jest 5800 zł.
Okej.
Там ціна не кінцева, там ще знижка.
I jeszcze zniżka będzie. Liczyć zniżkę? Nie idzie.
Nie, zastanawiam się. Zastanawiam.
Mówiłaś ostatnio, że nie lubisz biżuterii złotej.
Złotą lubię.
A my już w drodze do Polski. Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Będziemy również wdzięczni za like, komentarz i zasubskrybujcie nas po więcej takich filmików. Na pewno